Kochani, Taniec z Gwiazdami ujawnił nam kolejnych gości, których będziemy mogli zobaczyć w tej jubileuszowej edycji, pewnie w jakichś pokazach gościnnych. I to są naprawdę znane osobowości. Będzie Wojciech Łozowski, no i będą takie osobowości, tutaj postacie, które już y, były w, tak w sumie niedawno, w czternastej i piętnastej edycji Tańca z Gwiazdami. Będzie Maciek Musiał, który w swojej czternastej edycji doszedł do półfinału, no i gwiazda nad gwiazdy, Vanessa Aleksander, zwyciężczyni piętnastej edycji Tańca z Gwiazdami. Także tutaj to grono, które dzisiaj ogłosił Taniec z Gwiazdami, Polsat, jest, uważam, najlepsze z tych wszystkich, z całych, tych wszystkich trójek, które do tej pory zostały ogłoszone. No i myślę, no jestem bardzo ciekawa, w jakiej to będzie w ogóle formie. I myślę, że naprawdę, jeżeli to będą właśnie pokazy, o których Wam mówiłam, że będą jakieś większe lub mniejsze pokazy w każdym odcinku, które zaprezentują właśnie poprzedni uczestnicy Tańca z Gwiazdami, to myślę, że to będzie naprawdę coś fajnego, taki fajny akcent, zaznaczenie, że jednak jest to jubileusz, sproszenie wszystkich gwiazd, coś fajnego, coś nowego, bardzo się cieszę. Trzymam kciuki, że właśnie tak będzie. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tym doborze gwiazd, a my słyszymy się już niedługo.